Koziołki, rury i czarcie ogony. Jedna z legend poznańskich mówi o poznańskich rurach i ma związek z dzisiejszym Dniem Bożego Ciała. Tak, to jest właśnie to. Babciu, mam już mąkę i miód. Czy olej i mleko też przynieść? Nie, Julku, ani tłuszcz, ani mleko nie będą nam dziś potrzebne. W takim razie przyniosę jeszcze jajka, zawołał chłopiec i już odwracał się na pięcie, by pobiec do lodówki, ale zatrzymały go słowa babci. Jajek też dzisiaj nie użyjemy. Ciastka bez jajek i mleka? Zdziwił się chłopiec, który często piekł z babcią Zosią domowe smakołyki. Jajka zdecydowanie należały do tych produktów, bez których w kuchni ani rusz, szczególnie przy pieczeniu. Julek najbardziej lubił rozbijać skorupki i oddzielać żółtka od białek. Można powiedzieć, że był wręcz mistrzem w tej dziedzinie. Babcia uśmiechnęła się tajemniczo do wnuczka i powiedziała: to wyjątkowe ciasta. Piekła je moja mama, która nauczyła mnie, jak je przyrządzać. A moja mama poznała ten przepis od pewnej siostry zakonnej. Ciastek, które dzisiaj upieczemy, nie kupisz w żadnej cukierni, nawet najlepszej. A, już wiem, to te ciastka rury, które czasami sprzedajesz na małym straganie. Mógłbym je sprzedawać z tobą? Proszę, proszę, powiedział Julek błagalnym tonem. Jak pewnie wiecie, babć nie trzeba szczególnie długo prosić i choć powiedziała z poważną miną, że się zastanowi, to chłopiec już wiedział, że w tym roku straganik będzie prowadził razem z babcią. Julek nie do końca rozumiał, dlaczego ciastka nazywane są rurami, bo zupełnie ich nie przypominały. W smaku za to były jak pierniki, ale nikt ich tak nie nazywał. Babcia Zosia dwa razy w roku wypiekała całą masę ciastek i pakowała do samochodu, dosłownie po sam dach. W Boże Ciało rozstawiała stolik pod katedrą na Ostrowie Tumskim, czekała na dzieci i dorosłych, którzy po skończonej procesji kupowali co najmniej po dwie rury. A jesienią na Wszystkich Świętych babcia sprzedawała ciastka przy cmentarzu. Dzisiaj chłopiec po raz pierwszy miał pomagać jej w pieczeniu, z czego bardzo się cieszył, ale jeszcze bardziej cieszyła go myśl, że będzie mógł sprzedawać rury. Wymyślił nawet specjalne hasło reklamowe. Kto słodkie rury w Boże Ciało kupuje, temu przez cały rok niczego nie brakuje. Wróćmy jednak do kuchni. Tam babcia z Julkiem właśnie rozpoczynają pieczenie. Gdy wszystkie składniki były już połączone, ciasto zagniecione i rozwałkowane, Julek zaczął wykrawać z niego dość duże kwadraty.
W tym czasie babcia rozgrzała piekarnik i wyjęła z szafy karton, w którym trzymała duże szklane butelki. Julek uważnie przyglądał się, co babcia też z nimi robi. Tak to te, bo wiedział, że korzystała z nich tylko piekąc te właśnie ciastka. Ale ona przetarła je szmatką i odstawiła na bok. Przewrócisz kartkę? Ciekawe, dlaczego odstawiła je na razie na bok. Mhm. Hmm, no mój mały pomocniku, czas włożyć nasze rury do piekarnika. I zaczęli razem układać na blasze kwadraty z ciasta. Gdy te rumieniły się pod wpływem temperatury, Julek zapytał: babciu, a właściwie dlaczego te ciastka nazywa się rurami? Dobrze, że pytasz, bo skoro chcesz je sprzedawać, powinieneś nie tylko wiedzieć, skąd pochodzi nazwa, ale i znacznie więcej. Historia, którą ci opowiem, to poznańska legenda. A jak wiesz, w legendzie zawsze jest trochę prawdy i trochę fantazji, bo ludzie przekazywali ją sobie z ust do ust. Ja usłyszałam ją, będąc w twoim wieku i zapamiętałam tak. Nie mogło to być bardzo dawno temu, bo w starych kronikach nie ma słowa o tym zdarzeniu. Z okazji kościelnego święta, które nazywamy Bożym Ciałem, przez Poznań jak co roku przechodziła procesja, czyli bardzo uroczysty pochód ze śpiewami, sypaniem kwiatów, a nawet orkiestrą. Gdy procesja zatrzymała się w okolicy Starego Rynku, trąby orkiestry strażackiej zagrały tak donośnie, że echo muzyki z wielkim hukiem odbiło się od ścian kamienic. Ku przerażeniu ludzi biorących udział w procesji, z pobliskich dachów wprost na nich zaczęły spadać dachówki. Ludzie zamykali oczy, osłaniali rękami głowy, kulili się w sobie. Jednak żadna dachówka, nawet najmniejszy jej odłamek, nie tknęła poznaniaków. W tajemniczy sposób spadały one tuż obok nich i rozbijały się o bruk. To cud, to prawdziwy cud, wołali. Byli przekonani, że nie stała im się krzywda, ponieważ podczas procesji gorąco się modlili. A siostry zakonne, które w tym miejscu miały swój klasztor, na pamiątkę tego wydarzenia postanowiły w czasie Bożego Ciała wypiekać specjalne ciastka piernikowe. Początkowo ciastka miały formę trąbek, ale te łamały się podczas transportu, więc siostry zmieniły kształt wypiekanych smakołyków na zaokrąglony i kwadratowy, przypominający dachówki. Gdy babcia zakończyła swą opowieść, chłopiec powiedział: to dlatego niektórzy mówią na nasze ciastka dachówki, a inni trąby, ale ja najbardziej lubię nazywać je rurami, dodał Julek, ale skąd ta nazwa i jak to się dzieje, że one są tak wygięte?
Oj, dobrze, że mi przypomniałeś. Kuknij do pieca, czy już nasze ciastka zaokrągliły się na bokach i e, zrumieniły? Teraz muszą ostygnąć na butelkowych rurach. To od nich właśnie pochodzi nazwa. Choć ludzie twierdzą, że kiedyś po prostu pieczono je, kładąc bezpośrednio na ciepłej rurze piecyka. Nie dojdziesz już teraz, Julku, co jest prawdą. Tak to bywa z legendą. W każdym razie, stygnąc, zwiną się, staną się półokrągle i twarde jak najprawdziwsze dachówki, powiedziała babcia ze śmiechem. Ach, jak pięknie pachną te nasze piernikowe rury, zauważył Julek. Pomógł babci wyjąć gorące ciastka i razem ułożyli je na szklanych formach. Gdy kolejne ciastka wylądowały w piecu, by nabierać złoto-brązowego koloru, chłopiec stanął przed babcią i uroczyście oświadczył. Babciu, gdy dorosnę, będę wypiekał rury tak jak ty. Kto wie, kto wie, jeśli bardzo czegoś pragniesz, twoje marzenia mogą się spełnić. Kto wie, kto wie, powiedziała babcia i z dumą popatrzyła na wnuka. Koniec. To było długo czy krótko?
Latająca księżniczka.
Latająca książeczka. I co, to było długo czy krótko? Uuu, leci, poleciała. Długo czy krótko?
Krótka.
A co ci się najbardziej podobało w tej historii? Coś. A pamiętasz co? A coś ci się nie podobało w tej historii? Co to mogło być? A co ci zostało najbardziej w pamięci? Coś. No i mamy odpowiedzi, coś. I teraz będziemy rozpoznawać, co to mogło być. Tę książkę Poznańskie rury i czarcie ogony można zdobyć, gdy przejdzie się taki poznański szlak legend dla dzieci. No, trzeba przejechać do Poznania. O wszystkich takich sprawach dowiedzieć się można na stronie internetowej w w w kropka szlak legend kropka p l. Serdecznie zapraszam. Małgorzata Swędrowska.